Dobry, nazywam się Małgorzata Tereszczak i chciałabym opowiedzieć co nieco o mojej współpracy z Agatą Prostko, architektem wnętrz. Oprócz tego, że Agata jest moją koleżanką i sąsiadką, to uważam, że jest wspaniałym architektem i nasza taka pierwsza poważna współpraca rozpoczęła się około 9 lat temu, kiedy chcieliśmy przeprowadzić remont łazienki. Poprosiliśmy razem z mężem Agatę o zaprojektowanie łazienki i okazało się to zadanie niezbyt łatwe, ponieważ okazało się, że oboje z mężem mamy inne oczekiwania co do łazienki. No i tutaj Agata musiała stanąć na wysokości zadania, żeby zaspokoić moje oczekiwania i męża. Zrobiła to w sposób bardzo delikatny, profesjonalny, rzetelny. Przeprowadziła z nami wywiad, jakie są nasze oczekiwania, czego się spodziewamy. Podała nam wiele rozwiązań, jak ta łazienka mogłaby wyglądać, żeby nie urazić ani mnie, ani męża, że coś jest ważniejsze, coś mniej ważne. Pokazała nam wspaniałe rozwiązania, które oczywiście zostały wykorzystane. Agata pokazała nam kilka rozwiązań, tańsze i droższe. Dzięki temu klient mógł sobie, czyli my, zdecydować, na co nas stać, na czym nam najbardziej zależy. Agata w swojej pracy jest bardzo dokładna i rzetelna. Wykazuje się wielkim profesjonalizmem. Pomimo iż znam ją jako sąsiadkę i koleżankę, to oboje z mężem byliśmy zaskoczeni, że do sprawy podeszła tak bardzo poważnie. Myśleliśmy, że to będzie się wszystko po koleżeńsku, okazało się, że nie, że postawiła sprawę bardzo tak oficjalnie, służbowo. Praca z Agatą układała nam się bardzo dobrze. Polecam Agatę jako architekta wnętrz w 100%. Potrafi dopieścić klienta, wnika w jego potrzeby, robi to w sposób bardzo spokojny i rzetelny. Naprawdę można wyrazić swoje potrzeby i ona je wysłucha i stara się zrealizować tak, jak klient tego oczekuje. Mimo iż nasza łazienka ma już 9 lat, to nic bym w niej nie zmieniła. Jest nadal fajna, podoba nam się, jest funkcjonalna i jesteśmy bardzo zadowoleni. Dziękuję.